Utrzymanie koncentracji przez całą partię jest dosyć ważnym elementem szachów klasycznych i niestety tego mi zabrakło. Tak mogę określić rundy 4-5 turnieju półfinału Mistrzostw Polski do lat 15. Jeżeli oczywiście nie oglądałeś poprzedniego filmu, no to serdecznie zachęcam do obejrzenia go. A my lecimy z pierwszą partią. W rundzie numer 4 zdublowało mi kolor biały, także dosyć fajnie. Zagrałem z drugą kategorią 1661 Antoni Stępień. I w ogóle co? Przyjąłem sobie, że będę grał C4 cały czas przez cały turniej. W ogóle nic nie będę zmieniał, no bo no nie chciałem za bardzo w E4 chodzić, no bo wiedziałem, że skończy się to w większości przypadków Sycylem, no a tego po prostu nie chciałem grać. Po D4 ostatnio jak grałem, to dostawałem jakieś niemrawe pozycje, takie dosyć trudne. Dlatego C4, E5, skoczek C3 i tutaj takie typowe granie, przestawianie się przez G6, goniec G7 w przeciwieństwie do rundy numer 3, gdzie nastąpił goniec C5 i tam widły były. Okay. Skoczek poszedł na E7, E3 tutaj, żeby oczywiście przestawić skoczka na E2 i doprowadzić do ruchu D4. No i poszedł goniec na E6, skoczek E2 właśnie, roszada, roszada. Hetman poszedł na D7 i wieża E1. Tutaj ruch głównie pod to, że wydawało mi się, że on po prostu chce iść w ruch goniec na H3. I tak szczerze, czy ja bym w ogóle się obawiał, nie wiem, odchodził gońcem na H1, tak szczerze powiem, chyba nie. Przynajmniej w partii takie miałem założenie. No okej, jak zagra tutaj, to się zastanowię, ale prawdopodobnie to oleję. Będę próbował przechodzić do ruchu D4, no bo w sumie i tak ten goniec tutaj za dużo nie robi, oprócz tego, że kontroluje jako tako przekątną H1, A8. Dlatego nastąpił w partii wieża AD8 jeszcze ruch fajny. W ogóle nie wiem, czy tutaj nie mógł dochodzić do ruchu D5, ale to jest chyba jeszcze nie ten moment, ponieważ po wybiciu, nie no, w sumie tak. I na coś takiego pytanie, co ja bym chciał w ogóle zagrać. Czy grałbym w E4, czy wymieniał gońce? W sensie, nie wiem, wybicie, wybicie i skoczek poszedłby na C3. No ale w partii nastąpiła wieża AD8. No to zagrałem jeszcze A3. W ogóle dlaczego to zagrałem? No bo dalej się obawiałem posunięcia D5. I tutaj w ogóle nawet nie D5 było groźbą, czy było? D5 ogólnie to bicie, jakieś bicie, jakby się otworzyła teraz linia D, no to miałbym już jakieś problemy, no czy to z pionem z D2, czy to jednak nawet jakieś problemy potencjalnie w przyszłości po linii drugiej. Dlatego nastąpiło posunięcie D5 teraz, no i stwierdziłem, że w sumie ruch dobry. W sumie ruch dobry, ale w partii wydawało mi się też, że skoczek A5 może wchodzić w tym momencie. I za bardzo nie mam jak się obronić. Co prawda, mam jeszcze taki ruch, ale to wtedy już D5 wchodzi, jeśli się nie mylę.
No ale okej. Nastąpiło w partii od razu D5 i zagrałem D3 i tutaj nawet się zastanawiałem, czy nie podwaliłem tym ruchem. No zagrałem to w 7 minut, ale no trochę na ryzyku ta pozycja, bo ja tutaj głównie liczyłem warianty taki, bo oczywiście pionem z B odbicie skutkuje stratą piona z D3. I teraz w ogóle nie wymiana hetmanów, tylko liczyłem w partii taki dosyć irytujący ruch hetman D2. I taki ruch naprawdę miałby potencjał. Bo jest teraz atak na gońca. W partii ogólnie policzyłem wybicie, wybicie, odejście gońcem, coś takiego mniej więcej i tutaj już jakieś groźby goniec G4 mogłyby wchodzić, a nawet potem jakieś E4, żeby wywierać potężną presję na skoczku z C3, wykorzystując właśnie gońca z G7. Ale tutaj w ogóle chyba nie muszę tego wybijać. Odejście tak. I teraz w ogóle zastanawiające jest to, co się dzieje po czymś takim. I skoczek A5. Czy właśnie tutaj to skoczek A5 nie wchodzi w tym momencie? Co prawda, jeszcze warto uważać na piona z B7. Czy ten pion po prostu nie zniknie z szachownicy. Ale tak szczerze, no jakbym, nie wiem, zagrał losowe H4, to po wybiciu jest to ruch z tempem. Dlatego wieża B1 i coś takiego no nie wchodzi, czyli prawdopodobnie tego nie podwaliłem, no ale aż tak daleko do tego wariantu nie policzyłem, plus to nie jest prawdopodobnie jakieś najlepsze policzenie wariantu, jakie po prostu istnieje, bo pewnie silniczek się nie zgodzi z częścią tego wariantu. No ale tutaj nastąpiło posunięcie F5 i to jest ruch naprawdę ciekawy, który no niestety wywiera na mnie ogromną presję. Bo teraz już potencjalnie F4 zaraz, G5, jakieś H5 nawet i po prostu zostałbym zajechany tymi pionami, dlatego musiałem reagować. Skoczek A4, w ogóle tutaj próba grania na jakąś kontrę. Wydaje mi się, że to, co poszło w partii, to jest jedyne posunięcie B6, bo w innym wypadku to ja tutaj grożę ruchem skoczek C5. Jaki jest problem tego ruchu? Otóż taki, że jedyne odejście potem to będzie hetmanem na C8, a ja wtedy wezmę tego gońca. Po prostu. I po czymś takim odbicie i w sumie nawet nie wiem, czy chciałbym wybijać tutaj, czy jednak zostawić zagrać hetman C2. No ale okej. Nastąpiło posunięcie B6, co akurat się spodziewałem. I tutaj zagrałem C5. I wiem, że tutaj po prostu jest przepchnięcie tak, jak poszło w partii, ale ja sobie w sumie policzyłem, że no dalej po hetman C2 jakimś losowym, wybicie, wybicie, hetman tutaj idzie na D2. I teraz no już chyba jestem zmuszony do wybicia, wybicie tak i nawet goniec C3, to ten skoczek nie ma jak wyjść.
Dlatego goniec na C1 musiałby pójść. Coś takiego i zaraz grozi skoczek A5. Także no, według mnie to się nie zgadzało. Zagrałem posunięcie C5 i po przepchaniu policzyłem skoczek C3 i A6. No i sobie myślę, ok, zagram B4. Pozycja no trochę taka, w której jestem gnieciony, ale jednak nie jest jakoś mega tragicznie. Bo tutaj w sumie musiałem policzyć ruch A5. Z jaką ideą? Otóż taką, że jak tutaj wezmę to bicie, bicie, tak, i tutaj rozważałem nawet jakieś chore ruchy typu co? No właśnie. Jakiś hetman B3. Że bicie i takie posunięcie. Tego typu warianty dosłownie rozważałem w partii. I czy to się będzie zgadzać? Ogólnie to się chyba tutaj nie zgadza, jeśli się nie mylę, chociaż nie, bo tutaj nie ma takiej groźby ze względu na to, że hetman bije E6 szachem, jeszcze tutaj presja jest wywierana ogromna. Dlatego to chyba się zgadzało, o dziwo. No ale okej, no po B4 nastąpiło G5, tutaj dalej próba dociskania mnie na skrzydle królewskim. Hetman C2. W sumie ruch, no zagrałem taki, żeby był, nie wiem, czy to nie jest jakiś błąd po prostu, że wieża C1 mogłem zagrać. Bo w sumie po jakimś F4 wybicie pionem z G no za bardzo mi się nie uśmiecha, także wybicie i grozi ruch F3 po prostu, także zignorować tego posunięcia nie mogę. No ale okej. Nastąpiło hetman C2, no to F4, wybicie, wybicie i F3. W ogóle ja stwierdziłem, że ta pozycja będzie dosyć fajna nawet. W sensie, no patrząc na to, co mogłem dostać, a co tutaj dostałem, no to jednak wydaje mi się, że to jest fajna poza. Bo tutaj sobie policzyłem bicie, bicie. No i okej, czym mi tu grozisz? Naprawdę. Naprawdę tak sobie pomyślałem, że czym on mi tu grozi, ja w sumie wyszedłem git z tej pozycji. No ale oczywiście nie doceniłem. Goniec H3, potem nastąpił wieża D1, wybicie, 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 na sam koniec. No nie doceniłem ruchu skoczek F5. Bo teraz się okazuje, przez to, że skoczek stoi na E2, to mam problemy. Bo teraz będę materialnie w plecy. Otóż dlaczego? Ponieważ grozi ruch skoczek E3. Tak. No to jest proste, no widły, jeszcze takie świetne widły. Atak na króla, hetmana, wieżę. No po prostu ładne widły grożą i za bardzo nie mam co zrobić. W partii poszło skoczek G1, ale tutaj policzyłem jakiś wariant. Tylko jaki to był wariant? Oczywiście hetman tutaj. To muszę się liczyć z konsekwencjami goniec H6, a na coś dostaję D4, albo nawet od razu bez tego D4, tak i tak. I dostaję widły i tak. Na sam koniec. Dlatego po skoczek G1 stwierdziłem, że no przynajmniej ten skoczek będzie miał jakieś perspektywne przejście w ten sposób. No i D4. No to skoczek E4, widły, no tutaj proste, goniec H6. No i okazuje się, że nawet tego piona nie odbijam i nie będzie pozycji jakoś za piona, tylko po prostu jakoś w plecy.
No ale okej. F4 i to był ruch taki dosyć na ryzyku. Zagrałem to, bo stwierdziłem, że no mogę jeszcze to jakoś ugrać. Bo tutaj po wybiciu grozi coś takiego. I faktycznie to się materialnie nie zgadza, ale lepiej być chyba piona w plecy, niż jakoś w plecy. No pewnie nic odkrywczego. Ale ja stwierdziłem, że no coś takiego mogłoby mu się zgadzać i to, że w ogóle po F4 zareagował tragicznie, to mnie to dziwi. W sensie, no nie do końca tragicznie, no bo zagrał dosyć dobry ruch skoczek D4 z wygonieniem tego hetmana. Ogólnie zastanawiałem się nad hetman H5, ale stwierdziłem, że to po prostu nie jest to. To po prostu nie jest to, mi się wydawało. Jakiś hetman F6 nawet. Znaczy C6. I tutaj jeszcze związanie. Tutaj jeszcze broni się ten goniec, także za dużo z tej pozy nie mam. Ale mój przeciwnik po goniec BD4 zareagował dla mnie bardzo dziwnie. Bo ja dosłownie rozważałem, że po ED nawet już rozważałem poddanie się. Naprawdę. Bo ten pion jest zbyt silny, jeszcze broniony przez tego piona. Ja tutaj za dużo kontry nie mam. Zaraz przyjdzie hetmanem w ten sposób. I co ja mam robić dalej? Naprawdę. Wydawało mi się, że no przegrywam tutaj. Ale po hetman D4 dał mi szansę na wyrównanie pozycji. Bo potem gram skoczek F3 z tempem, odejście i wybicie. I po koniec G7 tutaj no lekko się wystraszyłem tej pozycji, bo oczywiście teraz no groźba jest taka, że tutaj wybicie, no i te piony mi się zrujnują, no w sensie po czymś takim, to coś takiego należy rozważyć. I po wybiciu, no nawet tak mogę dostać. Chociaż nie no. Czy on musi tutaj bić? Czy on tutaj musi? O to jest pytanie. Czy tutaj nie ma jakiegoś lepszego ruchu? Nie wiem, nawet E2 poświęcić piona. To mi się wydawało w partii dosyć groźne. No i po skoczek bije 5 goniec G7. Wróciłem się źle. Skoczek poszedł na F3, żeby zblokować związanie. Okazuje się, że tam chyba skoczek G4 byłoby lepsze. Proste szachy, atak na piona. Ja tutaj w ogóle liczyłem jakieś H5 i w ogóle to bicie piona przeoczyłem, naprawdę, także słabo z mojej strony, że taki prosty ruch przeoczony. Ale no wydawało mi się, że ten skoczek na G4 to w ogóle przyszłości nie ma. Że nawet coś takiego zagra. No i tutaj bicie byłoby dosyć podejrzane. Tak i tak.
No i chyba finalnie to się nie zgadza. No ale okej, no po goniec G7 skoczek F3 i wieża E8. Ruch kluczowy do tej pozycji. Teraz przez to, że skoczek nie może wejść na F6, przez to, że goniec stoi na G7, ani na H6, no to wieża E8 właśnie jest poważną groźbą, no bo teraz po wybiciu następuje odbicie i hetman D1 i mam poważne problemy w tej pozycji. Materialnie to już byłaby kompletna tragedia. Tragedia ostateczna, można by powiedzieć. Skoczek poszedł z E na G5 i właśnie H6 wygonienie, skoczek H3. No i nagle okazuje się, że mam problemy w pozycji. Wziął piona z A3. Ja to jeszcze liczyłem na jakąkolwiek kontrę. Skoczek F5. I szczerze, gdyby mój król stał na H1, to ja bym nawet oceniał tą pozycję na mocny potencjał dla gry dla mnie. Bo teraz groziłbym ruchem hetman G4. I wydawało mi się, że gdyby nie ruch hetman B2, który został niestety znaleziony, co prawda 10 minut prawie na to przeciwnik spędził, ale no ja to dosłownie po 30 sekundach zobaczyłem, że hetman B2 po prostu wygrywa mu partię dosłownie, no. Inaczej tego ująć nie mogę, że wygrywa. Bo teraz nawet nie ma sztuczek tego typu, bo po czymś takim okazuje się, że wybicie, wybicie, nawet odejście skoczkiem, dostaje E2, wieża odchodzi i goniec C3. I koniec partii. I żadne tego typu ruchy nie działają. Także, no cóż, skoczek bije H6 w tym momencie nie działa. I tutaj też nie działa, oczywiście wybicie, wybicie i to, bo dochodzimy do identycznej pozycji. Nawet takie odejście, no to i tak E2, wieża E1 i goniec C3. No to goniec C3 wygrywa mu partię dosłownie. Król F1, wybicie, wybicie i goniec na C3. Dosyć dobry ruch. Ale to jeszcze chyba podwaliłem pionę, jeśli się nie mylę. Bo zagrałem wieża B1. W ogóle to zastanawiałem się, czy bicie tak i takie odejście może. Albo jeszcze lepiej w ten sposób. Ale to już jakieś abstrakcyjne ruchy, które w ogóle nie mają prawa bytu. Chociaż, no nie, no nie ma szans. Ale i tak byłoby to chyba trochę lepsze niż posunięcie wieża B1 w partii. No bo po król H7 następuje skoczek G1, takie manewrowanie. Tutaj oczywiście bić piona nie można ze względu na ruch goniec na D4. I tutaj strata figury. I to już byłaby kompletna tragedia. No ale wieża B3 w partii atak na gońca. I jeszcze piękna afera. Goniec bije B4. W ogóle to po tym To, że wziął w ogóle na C5, to jest w ogóle dziwne, mi się wydaje. Bo jakby po prostu wziął tego skoczka i tak, to to byłaby pozycja, nie wiem czy nie do poddania po prostu. Mamy jakość straty jeszcze piona, no to pozycja kompletnie przegrana. No ale okej, goniec bije C5, tutaj jeszcze daje mi szansę po tym proste widły, no ale oczywiście zawodnik o tym poziomie powinien znaleźć to. Tutaj wybicie, wybicie. I odzyskałem trochę nadzieję, no ale po wieża E7, król F3, nadzieję mogło mi zabrać w tym oto momencie posunięcie B4. Właśnie, piękny ruch. Okazuje się, że po wybiciu wybicie jest atak na skoczka, a ten pion ucieka. Także poważny problem. No ale wieża C6 zagrałem z atakiem na piona i ofiara. W ogóle tutaj wygrywało coś śmieszne B3, którego w ogóle nie rozważyłem w partii. Ale motyw jest ten sam, pion ucieka i nawet nie mogę zagrać wieża na B6, ze względu na to, że stoi właśnie pion z C7. Gdyby w ogóle ten skoczek stał po tym wybiciu przykładowo tutaj, to nie wiem, czy nie miałbym wygranej, bo wieża bije C7 wtrącony z szachem i wieża B7 jeszcze by ratowało tą pozycję. No ale niestety to się nie złożyło. Chociaż wieża bije D3, wybicie, wybicie i tutaj jest mój poważny błąd w tej pozycji. W ogóle nieintuicyjne mi się wydawało to, co remisowało, bo tutaj remisowały dwa ruchy. Król E4 i król E2. Teraz już wiem dlaczego. No bo to jednak proste ruchy, no a w partii no trochę straciłem czujność, tak powiem. Trochę straciłem czujność, zagrałem król G4, licząc, że po wybiciu daję szacha i mam jeszcze jakieś tempo na to, żeby tymi pionami jechać. A tutaj król E4, prosty remis, wybicie, wybicie z szachem, odejście przykładowo. I teraz nawet nie wiem, czy nie można by... No podejście królem nawet. Podejście nawet królem, pchanie tego piona. Takie dojście, no i pozycja skończyłaby się remisem prawdopodobnie. No ale ja zagrałem król G4. Ruch przegrywający, no od razu mi się to nie wydawało. No ale właśnie, ruch wieża D5. Wieża D5, ruch klucz w tej pozycji, bo jest ruch wieża na B5 potem. No ale co, wieża C1, B2, no tutaj już nie ma co analizować, chociaż myślałem, że po... No właśnie, myślałem, że w tej pozie, jak zagram wieża H1, o, w tej, jak zagram wieża H1, to że wygrywam. Ale niestety nie wygrywam. Wszystko gdyby nie ten mały szczegół, że dorobienie hetmana z szachem. Ten mały szczegół po prostu niszczy mi pozycję. Gdyby nie to, że to jest szachem, to miałbym wygraną. Przykładowo gra A2, no to ja gram mata, a po czymś takim gram F2, tak. Wieża H1 i wygrywam tą pozycję. No ogólnie po G4 jeszcze A2 próbowałem to i nawet gdyby no nie mógł to robić z szachem, to ma taki śmieszny ruch jak wieża G5. Przeciwnik mi w ogóle zasugerował tam Na sam koniec partii, że coś takiego mógł zagrać. I okazuje się, że po wybiciu i tak zrobię hetmana. I tutaj nie ma żadnego mata. Także śmiesznie. No ale A2 tutaj partia skończyła się jego zwycięstwem. 61 posunięć. A partia numer 5 to też partia tragiczna w moim wykonaniu. 1762 przeciwnik. Także dosyć solidny. Druga kategoria szachowa. I tutaj wiedziałem ogólnie, że po Francuzie gra pewien wariant. Ogólnie taki, że gra roszadę nie odbija tutaj. Także dosyć ciekawy, przepychany wariant. I po H4, no tutaj można spojrzeć na lekkie zastanowienie. Zastanawiałem się 10 minut, bo tutaj przygotowanie się skończyło. I ogólnie zagrałem tragiczny ruch. Mogłem zagrać wieża C8, to co potem poszło w partii. Ale stwierdziłem, że wybicie A6. No i pozycja, no wydaje się słaba. Tutaj w ogóle po tym... O, po tym tak mógł zagrać, mi się wydaje. Wtedy skoczek D5 nie wchodzi, bo bicie, bicie. I tutaj po prostu okazuje się, że mam poważne problemy. Przynajmniej tak mi się w partii wydawało, że tutaj mam problemy. No ale okej, nie wnikajmy w to. Tutaj jakieś tam przestawianie się i G4 w ogóle świetny ruch. Skoczek F5 w ogóle mi sprawiło dużo problemów, bo 14 minut na to spędziłem, mając 41 minut, także duża część czasu uciekła z tego. Ale może ktoś spytać dlaczego, no bo tutaj niestety, ale zaczęło mi się wydawać, że hetman D3 bądź hetman C2 jest bardzo poważną groźbą w tej pozycji. I to jest fakt, bo jak teraz zagrałbym, w sumie nawet nie wiem co, zagrałbym losowo skoczek D8, no to teraz hetman na D3 i nie mam jak się obronić, wydaje mi się, przed ruchem skoczek F6. Przed taką piękną ofiarą i po biciu następuje hetman H7 mat. Także no to wydawało mi się dużym problemem, dużym minusem w mojej pozycji, no ale skoczek F4. Liczyłem w ogóle, że tutaj zagra jakieś G3, ale to chyba się nie zgadza. Bo ja biorę piona z H5 i teraz po hetman tutaj gram G6 i to się zgadza. I nawet na jakieś G4 odchodzę skoczkiem. I w sumie fajnie, <laughs> pion do przodu. Bo ogólnie to po debiucie wyszedłem z pionem do przodu, tak warto wspomnieć. Ale czy ten pion do przodu był wart tego cierpienia, nie powiedziałbym. Król H8 wybicie. Tutaj jeszcze jakieś przestawianie się. I wieża F8. Tutaj nie wiem, czy od razu już nie mogłem skoczek H3 grać, czy nie. Tak po prostu nie poszło w partii, wieża F8 i E5. Jeszcze fajne wsparcie. W ogóle dziwi mnie to, że zagrał gońcem tutaj zamiast wybić po prostu. W sensie bicie, bicie. A nawet bicie tak.
Co prawda należałoby coś takiego policzyć. Czy tutaj nie ma po prostu jakiejś przegranej pozycji, ale po odejściu tutaj nie ma ruchu goniec C6, przez co nie ma mata. A nawet jakby nie było tej wieży tutaj, no to goniec tutaj wchodzi. Chociaż należałoby jeszcze policzyć wieżę F8. Także tutaj dosyć ciekawe warianty, ale dziwi mnie to po prostu. E5 w partii, no to wieża C5. Hetman poszedł na B6 i po wybiciu nastąpiło odbicie. I tutaj nie wiem, czy już w tym momencie chyba dalej wchodziło to skoczek H3 szach. I po jakimkolwiek odejściu, tutaj taka ciekawa ofiara. Nie, nie w tym momencie, w tym. W tym momencie i grożę ruchem wieża bije F3. I potem po wybiciu jakimś potencjalnym, no ja liczyłem, że to wieżą wybije. I po biciu wieżą za dużo nie widziałem. Ale tutaj okazuje się, że jest taki wariant. Taki wariant groży tak. I za bardzo nie ma jak się obronić. Odejście tutaj na H1 to widły. Odejście na H2 to tak. I traci hetmana. Prawie każdy wariant traci hetmana. Jak nie każdy. Także naprawdę, to, że przeoczyłem to, a najlepsze jest to, że liczyłem to. Liczyłem to, tylko nie doliczyłem się tego wieża bije F3 na sam koniec. No ale hetman B6 w partii, wybicie, wybicie. Wziął jeszcze na E5. I teraz zagrałem skoczek H3. Tak. I w tym momencie w ogóle liczyłem, czy nie poświęcić tutaj. Jakoś dziwnie. Ale liczyłem też, czy się nie wrócić po prostu. No ale tutaj, mając 5 minut 54 sekundy, po dwóch, no 2,5 minuty namysłu tak około, jak nie więcej, zagrałem wieżę bije F2. I to jest ruch przegrywający. Król bije H3, goniec poszedł na G2 z szachem. Tak. I hetman F6. Tutaj hetman B1 podobno jeszcze, znaczy hetman B8 jeszcze podobno dawało pozycję w miarę grywalną, ale i tak z dużym atutem dla przeciwnika. No i gdyby nie to, że po król G8 jest hetman B3, to dalej miałbym wygraną pozycję. I to bez jaj nawet. Bo tutaj grożę wybiciem. Potencjalnie zaraz tutaj grożę. Albo tego typu ruch. No i poza z ogromnymi problemami, ale niestety w tym momencie dla mnie, bo po król H7 wybicie z szachem, jeszcze hetman B1 wtrącił i wieża F5. Ruch, który dopełnił dzieła zniszczenia w tej partii. Także finalnie po hetman F4 przegrałem. Poddałem partię, po prostu stwierdziłem, że to nie ma sensu. No, grubo ponad 3 godziny przy szachownicy. No mniej więcej taka średnia czasu grania tych partii. No szkoda, że się nie udało. A dzisiaj tylko dwie partie, no bo ta pierwsza zajęła dużo czasu. I cóż, to było na tyle. Jeżeli film się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.